Wrzesień. W szkołach robi się tłoczno nie tylko od uczniów, ale i od wyzwań. Jak wspierać dziecko od pierwszych tygodni nauki? Jak pomóc mu się uczyć, a nie tylko zdobywać stopnie?
Według raportu Instytutu Badań Edukacyjnych z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ponad sześćdziesiąt procent uczniów szkół podstawowych i średnich przyznaje, że odczuwa silny stres związany z nauką. Jednocześnie tylko trzydzieści procent z nich korzysta z jakichkolwiek metod planowania czasu. Psychologowie alarmują. Brak systematyczności, duża presja i mało snu prowadzą do obniżenia nastroju, problemów z motywacją i wypalenia.
Nauka mnie nie stresuje, bo bardzo lubię się uczyć, więc dla mnie to jest raczej przyjemność.
Myślę, że szkoła jest stresująca przez naukę na pewno.
Ze względu nawet na same oceny.
Ja nie jestem osobą, która ma plan na naukę. Nie uczę się zbyt dużo, tak szczerze powiedziawszy.
Raczej uczę się od klasówki do klasówki.
Nigdy nikt mnie nie nauczył, jak się powinnam uczyć.
Rozplanowuję sobie, na czym mi zależy, czego chcę się nauczyć.
Metody na naukę znam z TikToka, z mediów społecznościowych.
Już się uczę systematycznie, ponieważ zauważyłem, że po prostu przynosi to większe korzyści.
Jakie konkretne nawyki pomagają dzieciom w takim lepszym starcie szkolnym?
Podobno jedną z najważniejszych rzeczy jest umiejętność i, bym powiedział, smakowanie czytania. Czyli jeśli się dzieciom czyta bajki, a potem one same w tym zas- zasmakują i zaczną same czytać, to to niezwykle pomaga nie tylko w szkole, ale w ogóle w życiu.
Czyli poczytaj mi mamo, poczytaj mi tato, <laughs> ma sens.
Po, tak, poczytaj, tak, jeszcze babciu i dziadku. I, i to jest taka umiejętność, która no, wzbogaca świat wewnętrzny, poszerza wyobraźnię. E, oczywiście nie, nie, nie wystarczy sama ona, że też jakiś rodzaj systematyczności, jakiś rodzaj takiego wsparcia też emocjonalnego w różnych szkolnych wyzwaniach, bo często dzieci poznawczo dadzą radę, tylko że na przykład zjada je stres, tak? Czyli że w domu świetnie rozwiązuje wszystkie zadania. Staje przed tablicą, no i ma blackout, tak? I nie jest w stanie. I wtedy na początku, no, miejmy nadzieję, że uda się to załatwić bez, bez pomocy profesjonalnej, żeby pokazać, że Osiągnięcia szkolne są jakby ważne, ale nie najważniejsze w życiu. Żeby ym, też wierzyć w to, że, że, że dziecko sobie da radę, tak? Czyli że tak naprawdę wiara rodziców w umiejętności dziecka, w możliwości dziecka, jakiś rodzaj zaufania jest uwewnętrzniany, tak, dokładnie.
Przenosi się na tę pewność siebie u dzieci. Jak rodzice mogą pomagać dzieciom w takim planowaniu i organizacji czasu?
Dając przykład. Jeśli dziecko widzi, że rodzice dowożą różne tematy, tak <laughs> mówiąc kolokwialnie, czyli że oni się wywiązują ze swoich jakichś tam różnych zobowiązań, obietnic, także poprzez pewną systematyczność, to ono zaczyna widzieć, że to się da zrobić. Bierze przykład. Oczywiście, że jakiś rodzaj przypominania pod tytułem twój pokój wygląda jak wygląda, weź go posprzątaj, tak? I to trzeba niestety rzeczywiście ileś razy powtarzać, aż się uwewnętrzni, no bo tak jak mówili starożytni Rzymianie, tak repetitio mater studiorum est, no czyli że, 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 że ćwiczenie czyni mistrzem, gdyby to przetłumaczyć <laughs> jakoś na polski, może niedosłownie, że bez takiego, może niekoniecznie przyjemnego, ale przypominania o różnych obowiązkach, no też nie będzie dobrze, no bo dziecko nim coś uwewnętrzni, no to potrzebuje właśnie tej zewnętrznej jakby wsparcia czy pomocy.
A w jaki sposób rodzice mogą zacząć zauważać, że ich dziecko może mieć problem ze stresem, bo to nie zawsze jest takie wszystko na pierwszy rzut oka widoczne, prawda?
Często szkoła coś proponuje, czy nawet jeszcze wcześniej przedszkole coś proponuje. Na przykład występy z okazji Dnia Mamy, z okazji, nie wiem, Świąt Bożego Narodzenia, jakieś jasełka, no przeróżne okoliczności, na których dzieci są zachęcane, żeby tam, nie wiem, występować, mówić wierszyki. I to jest bardzo ważne, żeby nie tylko zachęcać czy wspierać, wręcz jakby no, podsuwać dzieciom taki rodzaj doświadczeń, pokazywać również dzieciom na różnych etapach ich rozwoju, że one mogą być silniejsze niż ich obawy. Robienie różnych nowych, ciekawych czy twórczych rzeczy oznacza mierzenie się z jakiegoś rodzaju stresem, obawą,
Ale też oznacza po prostu nasz rozwój.
ale też oznacza nasz rozwój, tak.
Czyli nie powinniśmy odsuwać tego momentu, tych wyzwań u dziecka, bo i tak wcześniej czy później dopadnie go to.
W jakimś sensie im wcześniej, tym lepiej mierzyć się z tymi wyzwaniami, bo jeśli dziecko się przyzwyczai, że mówi wierszyki, a potem, że występuje, to ono może nie tylko jakoś dawać radę, ale ono może to polubić, tak?
A co robić, kiedy nasze dziecko całkowicie traci motywację do nauki?
No to pytanie, co za tą utratą motywacji stoi, bo to jest tak, bym powiedział, Różnoro- tak są różnorodne przyczyny tego. Począwszy od tego, że może to dziecko mieć po prostu depresję. Czy to jest to, że na przykład ma konflikt w grupie rówieśniczej i nie tyle się nie chce uczyć, co nie chce chodzić do szkoły, bo się w tej szkole obawia jakichś no, prześladowań rówieśniczych.
I to może być zupełnie niezwiązane z nauką.
I, to, i, i tak, i nauka może w jakimś sensie padać ofiarą tego, że to dziecko jest w przewlekłym lęku, co się za chwilę wydarzy, czy to w szkole, czy to w przestrzeni takich mediów społecznościowych, tak, jak jest, nie wiem, obrażane, wyśmiewane, yy, straszone. Może być tak, że ta motywacja siadła, bo na przykład coś się podziało na linii uczeń-nauczyciele. Dajmy na to to, że ulubiony nauczyciel odszedł. Tak, poszedł na emeryturę albo na urlop dla poratowania zdrowia, albo jeszcze z jakichś innych powodów odszedł z pracy. Niewykluczone też, że spadek motywacji do nauki wynika z tego, że coś się dzieje w domu, czyli że na przykład jest nasilony konflikt między rodzicami i dziecko jest tak zaangażowane w myślenie o tym konflikcie, albo na przykład próby rozwiązania tego konfliktu, że już nie ma pojemności.
Czyli tej przyczyny też powinniśmy czasem szukać u siebie.
No, przyjrzeć się tak, co u nas się dzieje w domu.
Coraz częściej to nie oceny, a emocje są największym szkolnym wyzwaniem. Relacje z nauczycielami, presja, zakazy dotyczące wyglądu mogą zaważyć na bezpieczeństwie ucznia.
Z raportu Fundacji Szkoła z Klasą wynika, że aż siedemdziesiąt cztery procent uczniów szkół średnich czuje się ocenianych głównie przez pryzmat wyników. czterdzieści trzy procent nastolatek doświadczyło negatywnych komentarzy na temat wyglądu w szkole, dotyczących makijażu, paznokci czy ubioru.
Nauczyciel nie powinien ingerować w to, jak ubiera się uczeń.
Summum ius, summa iniuria. Największe prawo jest największym bezprawiem, więc myślę, że kompletne ograniczanie takiej swobody e, ubioru e, u uczniów no, jest po prostu bezsensowne.
Jesteśmy przez pryzmat wyglądu oceniani.
Młodzież powinna mieć możliwość wyrażania siebie w ten sposób.
Byłam świadkiem, jak właśnie nauczyciele wyrażali swoje opinie na temat strojów uczniów.
Nauczyciel nie powinien zmieniać osądu na mój temat w zależności od tego, czy mam szerokie spodnie, czy mam koszulkę z metalową kapelą, czy na przykład chodzę w czapce.
I to jest tak, jakby po prostu ktoś chciał zmienić nas, bo nie podoba się to komuś, jak my, jak jacy my jesteśmy.
Jak rodzice mogą pomóc dziecku, które ma trudne relacje z nauczycielem?
Myślę, że warto porozmawiać bezpośrednio z tym nauczycielem, żeby też posłuchać drugiej strony, z czego to może wynikać. Jeżeli to nie pomoże, to warto, żeby rodzic udał się do psychologa, do pedagoga szkolnego i wtedy wspólnie spróbowali rozwiązać ten problem.
A co mogą zrobić rodzice, których dzieci doświadczają krytyki ze względu na wygląd w szkole?
Coraz częściej spotykamy się z tym, że uczniowie swoim wyglądem pokazują siebie i swo- swoje wartości. Często przynależą w-, do jakichś grup, które mają specjalny strój.
I rodzice warto, żeby rozmawiali ze swoimi dziećmi, że w szkole, w której są zapisani, jest statut, który reguluje ten ubiór i jeśli są na terenie szkoły uczniowie, no to powinni się trzymać tego statutu.
A jeśli dziecko mimo to chce wyrażać siebie poprzez strój,
No to też można postarać się znaleźć jakiś wspólny środek, że jeżeli są to jakieś, bo tak jak w niektórych szkołach krakowskich są obowiązujące kolory i na przykład y, dziecko przyjdzie w innym kolorze, to może zna- znaleźć, nie wiem, jakiś właśnie wspólny kolor, y, czy na przykład, bo często się mówi o tym, że uczniowie przychodzą wyzywająco, no to właśnie mniej wyzywająco, albo ten swój strój, a na to, nie wiem, jakąś tam bluzę i w szko- po szkole y, chodzić powiedzmy w tej bluzie, a później jak już jest poza szkołą, żeby wtedy właśnie chodził w tym stroju, w którym lubi i czuje się dobrze.
te granice stroju są no, dosyć płynne, prawda?
Tak.
Dla niektórych nauczycieli problemem będzie co innego, dla innych co innego.
Mhm.
Chodzi też o, o wiek nauczycieli.
Kiedyś były mundurki i często nauczyciele starsi się powołują na te czasy, natomiast kadra pedagogiczna, która jest młodsza, no to też wychowała się trochę w innym stylu, więc czasami patrzą na uczniów bardziej z przymrużeniem oka, z akceptacją większą.
No właśnie, a co pani uważa o tych mundurkach? Bo są wielcy zwolennicy takiego rozwiązania.
Mhm. Wszystko zależy, jakiego rodzaju to jest szkoła, bo znam szkoły, w których są mundurki i są to y, szkoły prestiżowe i jakby rodzice, którzy zapisują uczniów do, do szkół, gdzie są mundurki, są z tego zadowoleni.
Także relacje z rówieśnikami mogą być przyczyną stresu, którego chyba nie powinniśmy jako rodzice bagatelizować.
Mhm. Tak, zdecydowanie tak. Natomiast też warto porozmawiać ze swoim dzieckiem, ale nie wchodzić w ten konflikt, czyli nie rozwiązywać konfliktu ze swoim dziecko, tylko też zapytać, czego to dotyczyło i spróbować tak rozmawiać z dzieckiem, żeby to dziecko spróbowało samemu ten konflikt rozwiązać. Jeżeli dziecko nie ma na tyle, nie wiem, odwagi, siły, umiejętności, to warto też porozmawiać czy z wychowawcą klasy, czy z pedagogiem, czy z psychologiem, żeby wesprzeć tego ucznia, ale też nie rozwiązywać konfliktów za niego.
No właśnie, to rozwiązywanie konfliktów za dziecko kusi wielu rodziców.
Mhm, tak.
<laughs>
Ale też myślę, że to się może odbić w dorosłym życiu, bo też kto z nas gdzieś nie ma jakichś mniejszych, większych konfliktów w pracy i nasi rodzice nie biorą w tym udziału jednak, tylko próbujemy w jakiś sposób samemu rozwiązywać, więc też chcemy pokazać naszym dzieciom, żeby uczyły się rozwiązywać na poziomie szkoły, a później w życiu dorosłym na pewno będzie im łatwiej.
A jakie sygnały mogą świadczyć o tym, że dziecko jest przeciążone wymaganiami szkolnymi?
Zależy od tego, kto jakby powoduje te przeciążenia, bo może być tak, że mogą być bardzo nauczyciele wymagający, którzy stawiają na wyniki, a mogą być rodzice.
No i to w zależności, bo jeżeli mamy rodziców, którzy bardzo wymagają od uczniów, to my jako pedagodzy rozmawiamy z rodzicami, że w tym momencie oceny nie są najważniejsze, tylko najważniejsze jest takie poczucie bezpieczeństwa u dziecka i akceptacji. No i w drugą stronę, jeżeli to nauczyciel jest taki, który wymaga, no to też pokazujemy, że każdy uczeń jest inny i każdy może się uczyć w swoim tempie. Natomiast jeżeli sam fakt, żeby zauważyć, co się u dziecka takiego dzieje przeciążonego, to na pewno może być jakiś właśnie apatyczny, smutny, posypiający. Czasem może być zły, sfrustrowany, mogą być jakieś u niego wybuchy różnych emocji, więc warto też nazywać te emocje, uczyć jak, jak je regulować. Natomiast jeżeli dziecko, które ma tak dużo na swojej głowie właśnie nauki i różnych innych jeszcze rzeczy, to może nie wytrzymać tego i takie zachowania mogą prowadzić nawet do depresji.
Rozumiem właśnie, że presja ocen i oczekiwań może prowadzić do poważnych problemów psychicznych u dziecka.
Tak, ale mogą też na przykład zajęcia dodatkowe, bo czasem jest tak, że dziecko jest uzdolnione i ma dodatkowe zajęcia oprócz zajęć, które są w szkole, ale czasami to rodzice chcą bardzo, żeby dziecko spełniło ich trochę oczekiwania, tego, że sami się gdzieś tam, nie wiem, nie spełnili, więc musimy słuchać tego dziecka, co jest dla niego dobre i nie wywierać na niego żadnej presji. Warto też ich uczyć i nazywać te emocje i pokazać, że jest wachlarz, że nie jest tylko złość, tylko jest na przykład frustracja, albo może być smutek, albo może być jakaś, nie wiem, niezadowolenie, albo też może być, nie wiem, radość, satysfakcja z siebie. Warto nazywać, bo też jak dziecko dalej pójdzie do kolejnych szkół, czy, czy, do, czy będzie w dorosłym życiu, będzie mu łatwiej, na pewno.
Wyzwania związane ze szkołą bywają trudne dla każdego ucznia, ale dla tych, którzy musieli zostawić swój kraj, są szczególnie trudne.
Z raportu UNICEF Polska z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wynika, że pięćdziesiąt siedem procent dzieci uchodźczych w polskich szkołach czuje się wykluczonych z życia klasy. Tylko trzydzieści osiem procent nauczycieli deklaruje, że czuje się przygotowanych do pracy z uczniami dwujęzycznymi. Coraz częściej pojawia się potrzeba nie tylko nauki języka polskiego jako obcego, ale też budowania mostów poprzez projekty integracyjne i szkolenia międzykulturowe.
Taka osoba właśnie, która pochodzi z innego kraju, przyjeżdża tutaj, może czuć przede wszystkim wyobcowanie w szkole.
Na pewno czuję tą taką samotność.
Bariera językowa i bariera kulturowa.
Polska nie akceptuje za bardzo imigrantów. Jest bardzo mało tolerancyjna.
Na pewno są pełne strachów.
Niektórzy wyzywają. Taki hejt się pojawia. Osobiście mało mnie obchodzi kto z jakiego kraju jest.
Byłam świadkiem takiego wydarzenia, że osoba, która pochodzi z innego kraju, została wyzywana przez to, że ubrała swój strój regionalny.
Ja jestem sama osobą, która jest z Ukrainy. Właśnie też mnie na początku z tego powodu gnębili, bo nie włączałam się do tego społeczeństwa, bo nie rozumiałam nic.
Dzieci powinny być bardziej edukowane może o różnorodności.
To nie jest powód do gnębienia ani do prześladowania kogoś, że jest z innego kraju.
Żyjemy w różnych krajach, ale jednak wszyscy jesteśmy tak naprawdę tacy sami.
Z jakimi problemami adaptacyjnymi mierzą się uczniowie, na przykład z Ukrainy?
Jeżeli chodzi o takie kłopoty, które mogą spotkać też w szkole albo z rówieśnikami, to przede wszystkim są to trudności językowe, ale również trudności emocjonalne ze względu na ich doświadczenia sytuacji politycznej w, w ich kraju, ale również takie trudności związane z różnicą międzykulturową.
Jak szkoły mogą realnie wspierać te dzieci?
Przede wszystkim organizować dodatkowe lekcje z języka polskiego, edukować klasę, w której taka osoba podejmie naukę, ale również wspierać je emocjonalnie przez różnego rodzaju warsztaty czy spotkania z pedagogiem lub też psychologiem.
Czy integracja działa w obie strony?
Zawsze tak jest, zawsze tak jest, że czegoś się dowiadujemy od kogoś i ta osoba uczy się czegoś od nas.
A jak reagować, jeśli pojawi się hejt lub wykluczenie ucznia z innego kraju?
No właśnie, przede wszystkim reagować, czyli podjąć jakieś działania.
Stanowczo.
Tak, dokładnie tak, podjąć jakieś działania, zobaczyć, w którym momencie się to pojawiło, z jakimi osobami, co się właściwie wydarzyło, no i na pewno starać się tą osobę w jakiś sposób wtedy ochronić i starać się zintegrować z daną grupą lub inną.
A jak rodzice mogą wspierać dzieci w klasach wielokulturowych?
Mm. Również informować, rozmawiać, pokazywać, że czasami jest inaczej, ale to nie znaczy, że jest gorzej albo że jest źle, ale że coś z tego również możemy uzyskać dla siebie w, w kierunku naszego samorozwoju.
Rodziców czasem trudniej przekonać do otwartości niż dzieci.
Myślę, że ważne jest wtedy też to, żeby rodzica zaprosić do takiej rozmowy, bo wiadomo, że jeżeli rodzic ma pewnego rodzaju przekonania, to dziecko czasami po prostu również te przekonania wyniesie, czy też właśnie z domu, czy od rodzica. Natomiast jest, myślę, ważne to, żeby porozmawiać wtedy i z rodzicami, i z dziećmi i trochę też mieć taki przekaz, że no nie zawsze coś nam się musi podobać, ale to nie znaczy, że musimy od razu to hejtować albo tego nie lubić, tylko czasami możemy się temu po prostu no, trochę przyglądać, czy też to tolerować.
Czyli ten brak otwartości najczęściej wynika z lęków po prostu, tak? Z obawy przed czymś innym.
Dokładnie tak. Jeżeli też chodzi o taką e, klasę, to co można zrobić, jeżeli chodzi o integrację? No, ważne jest, żeby pomyśleć, co można robić wspólnie. Może być to jakaś wspólna wycieczka, jakieś wspólne wyjście, Ale czasami może być na przykład też zorganizowanie różnego rodzaju zajęć, gdzie tak naprawdę poznajemy różne kultury, ale nie, jakby nie nastawi się, że tylko tej osoby, która, że tak powiem, dołączyła do klasy i jest innej kultury niż, niż nasza polska, ale możemy poznać różne inne kultury i zobaczyć, że ludzie różnie funkcjonują, co nie znaczy, że lepiej lub gorzej.
Tutaj chyba bardzo ważną rolę odgrywa nauczyciel, wychowawca, prawda?
Tak, zdecydowanie. Jeżeli wychowawca również jest otwarty na pewnego rodzaju um, odmienność lub to, że no, ktoś inaczej może pewne rzeczy postrzegać, to jak najbardziej, jak najbardziej tak. Ale nauczyciele bardzo często te role spełniają i te godziny wychowawcze właśnie wykorzystują w taki, w taki sposób.
Szkoła to nie tylko miejsce nauki, to także przestrzeń budowania relacji. Tylko od nas zależy, czy będzie to miejsce bezpieczne, otwarte i wspierające.
Dbajmy o zdrowie psychiczne naszych dzieci. Województwo małopolskie angażuje się w liczne inicjatywy, aby wspierać rodziców i opiekunów w trosce o najmłodszych mieszkańców. Razem możemy tworzyć bezpieczne i wspierające środowisko dla naszych dzieci.
Chcesz wiedzieć więcej? Sięgnij po sprawdzone poradniki i książki dostępne w pedagogicznych bibliotekach Małopolski. To źródło wsparcia i wiedzy dla rodziców, opiekunów i nauczycieli. Świadomy rodzic, silne dziecko.